Dobra, dzień dobry, witamy wszystkich na lotnisku w Katowicach.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, jedziemy teraz, e, gdzie jedziemy teraz? Powiedzcie się, gdzie jedziemy teraz?
Tak. Naszym następnym kierunkiem jest Albania. Będziemy ją zwiedzać jak zawsze samochodem. E, od Tirany aż po Grecję i z Grecji aż po Tiranę.
Dokładnie, chcemy wam pokazać różne miejsca. Miejsca, które normalnie ludzie widzą, czyli wybrzeże, ale również chcemy wam pokazać miejsca, których ludzie nie widzą. I to jest taka dzika Turcja, typowo dzika Turcja. Kurwa, co ja pierdolę w ogóle?
Gdzieś głę...
Przepraszam. A chcemy wam pokazać taką dziką Albanię, której de facto ludzie nie widzą.
Ale standardowo zaczynamy naszą podróż od zupy. Czyli cytrynówka, nie reklamujemy jakiej firmy, ponieważ to jest taki nasz standard.
Właśnie, tak, może.
Ostatnio piliśmy w toalecie, dzisiaj pijemy przed toaletą. Tam są samoloty.
Nie będziemy robić, że tak powiem, yy, gówna na lotnisku.
Na lotnisku, no.
O, oczywiście, żeby nie było, że jesteśmy alkoholikami, bo to jest nasza pierwsza i ostatnia cytryna na wyprawie.
Ale...
Na zdrowie. Do dna.
Dokładnie. O kurwa. Dlaczego pijemy tutaj? Bo ostatnim razem było na lotnisku, tym razem, tak jak tutaj powiedział Chytrus na polu, ludzie lubią zmiany, tak?
Ludzie lubią zmiany.
A w związku z tym, że on jest cały obsrany, e, bo nie lubi latać, no to pomyśleliśmy, że to zrobimy troszeczkę wcześniej, żeby się chłopak zrelaksował.
No nie. Plecak kupiłem sobie, bo chłopaki wywarli na mnie presję. Pokażę może, o.
Porządny, fajny.
Czy presję żeśmy wywarli z racji tego, że on jest troszeczkę taki, bym powiedział, e, mało zorganizowany, e, e, mówiąc to kolokwialnie, to został trochę naciśnięty, ale kupił go w sumie trzy, trzy dni przed wyprawą, więc jest, jest, jest dobrze.
Dziękuję. Lubię to. Więc jest. Złapa, z, jestem w terminie.
Dobrze, że w ogóle załatwił transport, ponieważ z tym też był problem.
Zawsze załatwiam transport.
E, tak, on jak jedziemy, to zawsze załatwia transport, tylko był z tym problem, gdyż nie wiedział dokładnie, e, kto nas zawiezie i na kiedy.
Na kiedy?
Więc dzisiaj jest poniedziałek, piątego września, więc mówiłem mu spokojnie, mówi do szóstego września masz czas.
Ty, zobacz, patrz. Kurwa.
Co tam masz? O, dzisiaj masz dwie wiśniówki.
Wiśniówki dwie. Ale jak to się stało? A mia, mia, miałem tu wodę.
Nie wiem, nie wiem właśnie.
Ty.
E, to jest dziwne, bo właśnie jego woda zamieniła się w dwie wiśniówki.
Ja, ja... Czy...
Ale lepiej! Pustostan zamienił się w dwie wiśniówki.
Ale to, to jest niesamowite to jest. No, no to jak już są, no to...
No to jak już są, to po prostu niech chłopaki je, je wypiją.
Zaskoczyłeś mnie, powiem ci.
No powiem ci, sam się zaskoczyłem, no bo...
Ale to jest...
Słyszałeś? Uwaga, uwaga, panowie trzej w trójkę. Proszę nie pić kiblu, zakazane.
Proszę o Prosimy o niepozostawianie swojego bagażu
Wezwaliśmy do was policję.
Nie, to bagażu,
bez opieki.
Nie, nie, to chodzi o bagaż, nie chodzi w ogóle tutaj o wiśniówki.
nie. O alkohol.
No to, no to smacznego, panowie.
Attention please, passengers are
Znaczy ja tak tylko delikatnie rzecz biorąc,
Łyczek stąd,
requested
bo, bo ja nie
łyczek stąd, łyczek.
not to leave their baggage unattended.
piję, więc tylko tak dla degustacji, tak?
Ja też nie piję. Ja też na degustację.
Yy, ja również dla degustacji.
Eee, wszyscy tak dla degustacji.
Pokażemy wam teraz, yy, jakie są ceny na Baltonie, żebyście mieli też świadomość, jak lecicie. Pamiętajcie, że nasze prawy to są eko wyprawy.
Tak, to są nasze wyprawy eko. Próbujemy to zrobić tak, żeby było to jak najtaniej, żebyście mogli zobaczyć, że podróże nie muszą koniecznie być drogie, mogą być też relatywnie tanie. I to wam wszystko przedstawimy.
Nazywa się to eko, ponieważ nie ma mniej biednego słowa, które może określić tego typu wyprawę. Czy jest?
E, no nie ma.
Nie ma. No eko to jest tak już najmniej, nie?
Właściwie to nie ma, tak? No, no oczywiście.
Ile można sobie pozwolić.
Właściwie to teraz wam pokażemy, ile kosztuje co na Baltonie. Coś, coś co was będzie zainteresować pewnie, czyli piwo, czyli woda.
Woda, wódka, piwo, Coca-Cola.
Dokładnie.
I to w tej kolejności.
Na przykład tarczyńskie roślinne, bo to Was pewnie nie interesuje. Jest to jakaś cena? dziewiętnaście ziko, osiem złotych w Biedronce.
Kropla Beskidu dziewięć dziewięćdziesiąt na lotnisku w Katowicach, więc no nie jest tanio.
Ja cię wolę. A weź pokaż półtora litra.
Ale Marcin, ale zobacz, zobacz, zobacz.
Kola.
Coca-Cola trzynaście złotych.
Ale są tańsze wersje.
sześć złotych.
To jest woda z kibla yy, <laughs> pobierana na Pyrzowicach.
Jakiś z, z albańskiego.
Pijemy jakieś piwo?
Heineken dwanaście złotych.
O kurde, to już jest tradycja, nie?
No.
Żywiec dziesięć pięćdziesiąt.
Piłeś, kiedy ostatnio piłeś walkę Strong za dwanaście złotych?
Yy, jeszcze nie piłem.
No to ja też nie piłem.
No to właśnie.
W tamtym roku piliśmy na Cyprze.
Warka Strong jedenaście pięćdziesiąt.
Tak, no to może zdecydujemy się, prawda?
Decyduję. dziesięć dziewięć z dwoma kieliszkami.
Paderewski, jakbyście chcieli kupić, to macie
A pamiętajcie, że cena, która nas obowiązuje przy locie do Tirany, to sześćdziesiąt trzy.
sześćdziesiąt trzy złote, tak, bo w Unii Europejskiej dziewięćdziesiąt dziewięć. Sobieski dwadzieścia dziewięć. Dla nas, bo jedziemy poza Unią Europejską, pięćdziesiąt siedem dla ludzi, którzy jadą w Unii Europejskiej.
A to jest wódka, która pokonała mnie w Turcji. E, kupiłem ją jako najtańszą i powiem wam, nie bierzcie jej, bo jest okropna. Połowę wylałem w Turcji.
Jaka cena?
E, dwadzieścia dwa. Oczywiście plasticzan.
dwadzieścia dziewięć złotych za cytrynów, za cytrynówkę Soplica.
Ja mam taki power bank, żeby spalić.
Jak ktoś lubi Jacka Danielsa, to poproszę tutaj jeden litr za sto osiemnaście złotych.
To się dosyć opłaca.
Taka ważna rzecz dla Was, jakby, jak podróżujecie w taki sposób jak my, czyli nie kupujemy miejsca w samolocie, możecie zrobić to w taki sposób, czyli wchodzicie do samolotu ostatni, wasze miejsce w samolocie zawsze będzie dostępne, więc wam go nikt nie zajmie.
A może być.
Pewnie, że nie
Wchodząc ostatni do samolotu, macie możliwość wyboru, czyli widzicie, że wszyscy siadają na swoich miejscach.
Ja też się z tobą potrzebuję.
Później ewentualnie się zmieniają, ale my wchodzimy ostatni, siadamy dokładnie tam, gdzie wszystkie miejsca są wolne.
Co pan robi? A nie widać?
Ewentualnie mamy rząd, gdzie są trzy miejsca wolne, tam siadamy, bo wiemy wtedy, że to miejsce jest, nie jest zajęte przez nikogo, więc po prostu tam siadamy i tyle.
Przyszedł czas na papierosa na Airport Katowice. Jest to taka specjalna strefa, której można palić. Właśnie idziemy ją przetestować z Adamem, chociaż Adam nie pali.
Ja idę do towarzystwa, mnie to nie interesuje, ja skupiam się na kamerowaniu.
Eee, Adam idzie... A, no właśnie, no ja to, to ja zapalę, a Adam będzie skupiał się na kamerowaniu. Zobaczymy tą strefę, czy rzeczywiście ona jest taka, jaką wszyscy mówią.
No, i jesteśmy w tej palarni, więc to jest taka fajna rzecz, że kto pali, no to po prostu tutaj przyjdzie, tak? Kiedyś tego nie było, a rzeczywiście palić się chciało, a do odlotu było jeszcze tam ze dwie godziny. No to każdy rzeczywiście miał smaki, a plus lot, no to już się robił, kurde, czas. A dzisiaj, a dzisiaj mamy taką możliwość, że możemy sobie zapalić.
Zajebiste ujęcie.
Fajna ta strefa, dlatego że dla palaczy takich jak ja, czyli takich zaawansowanych, można rzeczywiście sobie popalić przed lotem.
Dobra, jesteśmy już przy samolocie. Wsiadamy i lecimy. Do zobaczenia na lotnisku w Tiranie. Jakbyście się kiedyś nudzili w samolocie, to zawsze możecie sobie pograć w karty, tak jak tutaj koledzy.
Nazwałeś?
Wylądowaliśmy już na lotnisku w Tiranie. Tak naprawdę lot trwał godzinę trzydzieści pięć minut. E, planowano miało być ile? Dwie godziny, czyli dwadzieścia pięć minut przed, przed czasem, co jest właśnie bardzo fajne.
Dwie godziny.
Temperatura tutaj jest w granicach trzydziestu stopni. U nas było dwadzieścia, czyli naprawdę przyjemna temperatura.
Gorąco w chuj.
Idziemy teraz, kartę już kupiliśmy do telefonu e, z Vodafona, bo taka jest najlepsza z tego, co czytałem. Kosztowało nas to osiemnaście euro za trzydzieści pięć gigabajtów, więc powinno nam to starczyć na te cztery dni bez najmniejszego problemu. Teraz idziemy już tylko pod nasz samochód, który znajduje się dokładnie po drugiej stronie za tym rondem, więc pokażemy Wam, gdzie ten samochód wynajmujemy i od kogo. Dobra, samochód już wynajęty. sto dwadzieścia euro nas to kosztowało, czyli tak naprawdę trzydzieści euro za dzień. Cena naprawdę bardzo fajna, trzeba przyznać. Czekamy tutaj jeszcze na Roberta Gizę, który tutaj by coś też od siebie powiedział. Naprawdę bardzo fajny facet, bardzo pomocny i miły. Czekamy teraz tylko na Roberta, żeby nam tutaj coś o sobie powiedział, e, o swojej firmie.
Więcej, bo tutaj pięćdziesiąt ziko dodałem, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia.
I tyle, wsiadamy i jedziemy dalej. A przed nami Robert Giza, który zajął się właśnie wynajęciem naszego samochodu, którego znaleźliśmy na Facebooku. E, powiedz, Robert, coś na temat swojej firmy i czym ona się zajmuje dokładnie i coś o sobie przy okazji.
Cześć, mieszkamy w Albanii od dziewięciu lat, całą rodziną.
Robert?
Generalnie z, oprócz tego, że mamy w Tiranie tutaj sto pięćdziesiąt metrów od lotniska jedyną polską wypożyczalnią, co, wypożyczalnię, co jest istotne, posiadamy w tym momencie już ponad sto pięćdziesiąt samochodów osobowych, mamy busy, mamy vany i tak dalej, mamy suwy cztery na cztery, to również mamy swój kemping i apartamenty, ale to już nie lokalizacja, wiadomo, nie Tirana, tylko kurort nadmo-, nadmorski, czyli Vlora, Orikum i okolice.
Dobra, Robert, może taka, to jak wam się mieszka w ogóle to w Albanii, co?
W Albanii mieszka się bardzo dobrze, przykro troszkę to mówić, lepiej niż w Polsce. Generalnie co, co jest ważne, no pogoda, no to widzimy, natomiast ludzie, ludzie tutaj są naprawdę bardzo dobrzy, wspaniali wręcz, sympatyczni, pomocni, e, życzliwi.
Mhm. Sympatyczny, tak? Okej.
E, generalnie dużo wsparcia też od nich dostaliśmy, bo wiadomo, przyjechaliśmy tutaj, nie mieliśmy pojęcia ani o tym miejscu, ani oczywiście bez pomocy przyjaciół, obecnie przyjaciół, którzy nas traktują jak członków rodziny, nie bylibyśmy w stanie na pewno nic tutaj zrobić.
No wiadomo, tak? Ani o biznesie jakimkolwiek i tak dalej, nie? Mhm. Super. Dobra, słuchajcie, my lecimy, lecimy w swoją trasę, tak jak y, tu już Marcin wcześniej gdzieś tam wspomniał, tak? Y, dziękujemy Ci, Robert, za w ogóle za wyproszenie auta. Super, super wóz, super wóz, lecimy dieslem, fajnym, dużym y, Seatem Alteą.
Miło było Was poznać.
Robert, dziękujemy Ci serdecznie. No i do piątku,
Miłego pobytu.
Dziękujemy, Robert.
Czekam, czekam na, na wrażenia.
do piątku, do zobaczenia.
A idziemy teraz do sklepu spożywczego, gdzieś na peryferiach, i on znajduje się dokładnie tutaj. Sklep spożywczy Koni. Tam już jest Adam. Idziemy. Robimy tutaj podstawowe zakupy, tak żeby nam starczyło na trochę. Jedziemy dalej do naszego miejsca docelowego.
dwa tysiące leków, panowie, wydaliśmy w sklepie na kilka piwek i sześć kompletów noży. Nie wiem, pogrzyba wam te noże, ale gdybyśmy się znaleźli w sytuacji...
A kurwa, czepiasz się tych noży.
Co, pytasz się?
Gdzie, ty, gdzie my jedziemy w ogóle? Tu?
No tam jedziemy.
Dobry, dobrze jest.
To jeszcze ci, jeszcze ci cytrynowa jeszcze nie zeszła, co?
No myślałem, że jedziemy tam, kurwa.
Widzę.
<laughs>
trzynaście minut do celu. Zdrowie.
Dobra, tak na szybko byliśmy w tym sklepiku, e, który widzieliście przed chwilą. Tak naprawdę nic żeśmy nie kupili, bo kupiliśmy, no,
Kaszana. Nie no, kupiliśmy.
Byliśmy browary.
no kupili chłopaki kilka browarów, kubki, wodę.
Kubki, wodę i komplet sześciu noży po dwa na łeb. Na lewą rękę, na prawą rękę.
E, no i tu jest problem taki, że wydaliśmy na to wszystko, znaczy chłopaki wydali dwa tysiące sto leków, czyli tak naprawdę nic żeśmy nie kupili wartościowego, a osiemdziesiąt złotych poszło w las.
dwa tysiące sto leków. A osiem dych w dupę.
Nie kupiliśmy ani owoców, ani chleba, bo tam nic nie było.
Solo skupił się na nożach, Ciziu na browarach, a ja nie kupiłem nic do żarcia i cierpię.
Po tym pierwszym, bym powiedział, spotkaniu z albańskimi cenami i sklepem, że to nie jest tak tanio, jak nam się wydawało.
No Nie jest tak tanio. Jak piszą na internetach.
No, trzeba powiedzieć szczerze, że e, inflacja chyba mocno też ich zaatakowała tutaj w Albanii.
No, paliwo dziewięć złotych za litr y, diesla.
Tak, dziewięć złotych za litr diesla, tyle żeśmy przeliczyli, a u nas kosztuje siedem, siedem
A u nas kosztuje siedem coś, sześćdziesiąt teraz.
A najtańsze piwo pięć czterdzieści.
sześćdziesiąt.
A naj, tak, najtańsze było pięć czterdzieści.
Tak. I, i nazywa się jak polski raper Peja. Ma cztery przecinek dwa procent, ale mamy jeszcze mocniejsze, jakieś z Danii.
Dokładnie.
Co mnie nie cieszy, bo chcieliśmy się napić stąd piwko, ale wydaje mi się, że oni chyba nie mają produkcji. A jak mają, to my jej nie widzieliśmy.
Tak czy inaczej wyjebaliśmy trochę kasę i jedziemy na miejsce spanka.
Mamy, y, ja bynajmniej mam coś takiego, że wydaje mi się, że mam powtórkę z rozrywki, jeżeli chodzi o Cypr. Przywitaliśmy Cypr dosyć niemiło. Niefajnie, nie? Taki był syf, brud.
Znaczy, niekoniecznie syf brud, tylko po prostu wylądowaliśmy w Larnace, a Larnaka to po prostu jest e, miejsce takie typowo industrialne.
Wiesz jak... O, motorówka jest. Krzysiu, pana
To nie jest miasto, miasto, w którym by się ktoś miał zatrzymać e, na nocleg e, albo na jakiekolwiek wakacje. To jest po prostu miejsc, miejsce nadmorskie, typowo takie industrialne, więc to akurat nie jest dobre porównanie. Ogólnie Cypr jest naprawdę bardzo ładnym krajem. A paliwo dziewięć pięć, jakbyście się zastanawiali, ile to kosztuje, sto dziewięćdziesiąt dwa leki, czyli tak naprawdę można powiedzieć
Cztery.
dwieście.
Ale to osiem...
dwieście leków, około ośmiu złotych.
dziewięć pięć.
dziewięć pięć. osiem złotych paliwo, gdzie u nas paliwo w obecnej sytuacji z początkiem września kosztuje sześć czterdzieści, sześć pięćdziesiąt.
Oktanów. sześć czterdzieści. sześć czterdzieści.
Diesel u nas siedem sześćdziesiąt, tak powiedzieliśmy, tutaj dziewięć, więc jest różnica.
Dwa.
Jedziemy teraz na miejsce do e, naszego docelowego miejsca dzisiaj, czyli to jest Durres, tak już tu chłopaki wspomnieli. E, e, ja mam, ja mam adres dokładnie, zaraz ci go podam.
Tak, ale gdzie to jest dokładnie? Mamy taki adres?
Jedziemy na miejsce już, zakwaterujemy się w, w tym, w tym, w tym lokalu.
Już.
No i idziemy na miasto, spróbujemy coś e, zakupić. Ale oczywiście nie w taki, coś zjeść, tak, ale oczywiście nie w taki sposób jak do tej pory, bo te ostatnie zakupy, no troszeczkę bym powiedział, mijały się, minęły się z, z celem.
Może coś zjeść najpierw. Wcale.
Jestem ciekaw, czy w naszym pensjonaciku pięciogwiazdkowym będą noże w kuchni.
Oczywiście ten, ten pensjonat to nie jest pensjonat pięciogwiazdkowy, tylko to jest e, zwykłe ścierwo, e, które, w którym się zatrzymaliśmy. No mówmy się, dwadzieścia euro za...
Znaczy...
E,
Bo jak to, to robicie mnie w chuja. Miałem jechać na pięć gwiazdek.
No to chyba zdaje się jedziesz z kim innym.
wiesz co, Adam, chyba wypiłeś za dużo tego piwa i coś ci się pomyliło.
Zdaje się, że Adam jedzie z kim innym.
Kurde, mówiliście, że będzie niespodzianka. Już spałem w najgorszym syfie z wami. To jaki mogłem się spodziewać niespodzianki? Jest jeszcze coś gorszego?
Teraz będzie jeszcze gorszy Adam.
<laughs>
<laughs> To jest dwadzieścia euro za trzech. To jest, to nie jest niespodzianka.
Aha, nie ma łóżka.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Możesz wejść, popatrzeć i wychodzić.
<laughs> Nie, nie.
Stwierdzasz, że na plaży jest lepiej. <laughs>
Nie, nie, nie. Tam są dwa łóżka. A jedno jest, a jedno, jedno jest na kafelkach na balkonie.
A, nie, nie gdzieś na balkonie.
I to jest to twoje. Dobra, dojechaliśmy do miejsca, które miało być naszym miejscem docelowym, ale okazało się, że to nie jest właśnie to miejsce.
Dojechaliśmy do pani Grażynki ze sklepu.
Eee, ale z jednej strony dobrze, bo to miejsce Wygląda dosyć mało zachęcająco.
Poczekaj pan, poczekaj pan, źle jedziesz tam.
Śmieci wszędzie jest ogrom.
Jedź już tam, jedź już tam, jedziesz.
Po prostu.
Wydaje mi się, że tam będzie nawet szybciej.
Widać, że tutaj służby porządkowe w tym mieście w ogóle nie działają, albo ich nie ma.
No, nie ma.
Adam określił to w taki sposób. Dobrze, że to nie jest to miejsce, bo ja bym tutaj bał się wysiąść z samochodu. <laughs> Autentycznie. Naprawdę. Nie.
No tak, no taka jest prawda, bo, bo...
No, śmieci przy drodze jest wszędzie. Może tego teraz tutaj nie widzicie, bo, bo jedziemy samochodem, ale naprawdę wierzcie nam na słowo. Jedziemy przy krawężnikach, to jest tyle śmieci, ile na wysypisku śmieci. Eee, raz. W to miejsce, w Durres, bo to tak naprawdę jesteśmy już w Durres, ale nie w tym miejscu, gdzie się zatrzymujemy. No i okazuje się, że tam naprawdę to miejsce było mało zachęcające.
No, dalej jedziemy i dalej są mało zachęcające, ale zobaczymy, co się wydarzy. Jeszcze mam piętnaście minut.
Powiem szczerze, że nawet Turcja
Może to jest...
Czyszcza.
była czystsza niż, e, niż tutaj zastaliśmy Albanię. E, może dalej, prosto?
Dokładnie.
Może dalej będzie inaczej. Chociaż mam wielkie wątpliwości. Okazuje się, <laughs> że ten, <laughs> że ten nocleg, w którym Adam nie chciał spać, bo mówi, że tam to wygląda okrutnie, to okazuje się, że to jest ten nocleg.
Pokręcony to masz łeb. Byłeś w dobrym miejscu.
I tak wygląda życie nocne w Durres, na plaży. Jest godzina dwudziesta, ludzi jest po prostu mnóstwo. Ale tutaj jest po prostu hit. Zobaczcie.
Ludzie będą umierać na raka w powie szybciej niż
Tak to wygląda.